Drodzy Państwo, pierwsi zakochani już korzystają z uroków Międzyzdrojów. Wcale się nie ma co im dziwić, bo tutaj romantycznych miejsc nie brakuje. I myślę, że w Międzyzdrojach nie sposób się nie zakochać. Przy tak czystym niebie, przy tak pięknym słońcu, delikatny wiaterek. Jest fantastycznie, drodzy Państwo, nawet o tak wczesnej porze. I jak widać, aż dwadzieścia dwa stopnie teraz w Międzyzdrojach. A w ciągu dnia ta temperatura wzrośnie nawet do trzydziestu dwóch, chociaż myślę, że nad morzem może być dużo przyjemniej taką temperaturę znieść niż na przykład w centrum kraju. trzydzieści stopni to już Trójmiasto, trzydzieści jeden Suwalszczyzna, trzydzieści dwa centrum kraju, podobnie na Podkarpaciu. I jeszcze Małopolska z trzydziestką. I teraz najwyższa temperatura dzisiejszego dnia. Tak będzie we Wrocławiu, aż trzydzieści cztery stopnie, drodzy Państwo. I to temperatura w cieniu, więc myślę, że ta odczuwalna na przykład w samym Wrocławiu może być wyższa. I jeszcze trzydzieści trzy stopnie Poznań. Ja celowo na naszej mapie zostawiłam tylko słońce z chmurami, ale na samym środku mapy dodam jeszcze delikatne opady deszczu i burze. To dlatego, że nad Polską dziś przechodzi front atmosferyczny, ale wprawdzie ten front będzie słabnący, taki delikatny i myślę, że on mocno nie popsuje nam pogody. Może przynieść niewielkie opady deszczu i miejscami burze, ale taką enklawą słonecznej pogody na pewno będą dzisiaj Międzyzdroje. Będzie tutaj fantastyczna pogoda, będzie gorąco i myślę, że z naszym programem warto zostać nie tylko o poranku, ale warto do Międzyzdrojów przyjechać i spędzić z nami co najmniej weekend. Do zobaczenia.